Dzisiaj najtrudniejsze słowotwórstwo do matury rozszerzonej w najlepszym wydaniu. Mamy na ruszcie courage, odwaga, męstwo, just, sprawiedliwy oraz apply, składać podanie, składać papiery, aplikować. Zacznijmy od courage. I often my students from learning too much. Czemu jest to pułapka egzaminacyjna? Wszyscy wiemy, że mamy tutaj dwa wyrazy od courage. Jedno to encourage, zachęcać, a drugie discourage, zniechęcać. I większość uczniów od razu tu stawia I often encourage my students. Ponieważ learning, mówi to nauczyciel, learning, wiadomo, trzeba zachęcać do nauki. Otóż nie, ponieważ mamy słowo klucz from, a from oznacza zniechęcać od czegoś, a nie zachęcać do czegoś. Stąd I often discourage, zniechęcam my students from learning too much. Zniechęcam ich, żeby za dużo się nie uczyli. Klasyczna pułapka. Just, sprawiedliwy. Wiadomo, że w przysłówku to oznacza właśnie, natomiast w przymiotniku sprawiedliwy. Zdanie jest takie. Accusing him of this crime was pure. Oskarżenie go o to przestępstwo było czystym, czy było czystą, no i czym? Niesprawiedliwością. Jak stworzyć niesprawiedliwość? Najpierw musimy stworzyć wyraz, rzeczownik sprawiedliwość, a więc justice. I teraz pytanie, jak będzie niesprawiedliwy? Otóż niesprawiedliwy unjust. No i wszyscy myślicie, że na pewno tu będzie hmm, justice, unjust, injustice. Nie macie racji, ponieważ rzeczownik niesprawiedliwość to injustice. Injustice. Kolejna klasyczna pułapka na maturzystę. Trzeci punkt, apply. Składać podanie, papiery, aplikować. All visa must fill in the C P one form. Każdy, kto to widzi, na pierwszy rzut oka od razu mówi application albo applications, czyli podania. Skąd ten pomysł, skoro mamy must fill in? Muszą wypełnić. Podania niczego nie wypełniają, natomiast kandydaci jak najbardziej lub ci, którzy aplikują po wizę, czyli osoby składające podanie. Takie osoby to oczywiście applicants.
All visa applicants, a nie applications. A teraz omówimy sobie wszystkie trzy wyrazy w ich pełnym słowotwórstwie. Courage, odwaga. Courageous, odważny. Courageously, odważnie. Encourage, zachęcać. Encouragement, zachęta. Encouraging, zachęcający. Discourage, zniechęcać. Discouragement, zniechęcenie albo zniechęcanie. Discouraging, zniechęcający.
Sprawy.
Sprawiedliwy, justly, sprawiedliwie. Unjust, niesprawiedliwy. Unjustly, niesprawiedliwie. Justice, sprawiedliwość. Injustice, niesprawiedliwość. Apply, aplikować, używać, dotyczyć. Application, wniosek, podanie, zastosowanie. Applicant, kandydat. Applicable, stosowny. Applicability, stosowalność. Appliance, urządzenie, sprzęt A G D, to ciekawe. Applied, stosowany, na przykład Applied Linguistics. Powodzenia na egzaminie.